Witam, ja jestem Roxton i dziś opowiem o sile jednej z najsilniejszych kobiet w Genshin Impact, a mianowicie chodzi mi o Shenhe. Tak jak zawsze, siła postaci jest na podstawie lore, a nie samej rozgrywki. Shenhe jest młodą kobietą trenującą pod okiem Cloud Retainera i mimo że jest człowiekiem, nie jest ona zaznajomiona z ludzkimi tradycjami oraz kulturą. Urodziła się ona w rodzinie egzorcystów, przez co nieświadoma została przeklęta, co spowodowało, że przynosiła nieszczęście oraz zniszczenie. Po śmierci matki ojciec zabrał ją do jaskini, żeby poświęcić młodą Shenhe, aby wskrzesić swoją ukochaną. Porzucona Shenhe musiała stawić czoła pozostałościom złego boga, który musiał żywić się duszami dzieci, aby przeżyć. Na jego nieszczęście moc dziewczynki była zbyt potężna, przez co przypłacił swoją próbę pożarcia jej duszy własnym życiem. Do jaskini przybyła później Cloud Retainer, która znalazła Shenhe i postanowiła przygarnąć dziewczynkę oraz pomóc jej, ucząc ją sztuki Adepti. Do tego podarowała jej czerwone liny, które są artefaktem Adepti, który ma powstrzymywać jej klątwę. Shenhe po incydencie w jaskini większość życia spędziła w górach, z dala od ludzi, przez co nie bardzo wie, jak obchodzić się z innymi ludźmi. Mimo że wygląda na bardzo spokojną i pozbawioną emocji, bardzo szybko się denerwuje i posiada mordercze instynkty. Często szalała z powodu zdenerwowania, niszcząc wszystko w zasięgu swojego wzroku, ale z wiekiem udało jej się w miarę zapanować nad gniewem. Shenhe posiada prawdopodobnie największą siłę fizyczną wśród postaci nie będących bogami. Bez problemu podniosła oraz przyniosła kamień będący rdzeniem do Jade Chamber. Według Ningguang kamień ten był wyjątkowo ciężki, więc mógł ważyć nawet kilkanaście ton. Dzięki sile jej mięśni oraz sztukom Adepti może poruszać się bardzo szybko, a także skakać na duże odległości. Bardzo dobrze panuje nad swoim elementem Cryo, który pozwala jej tworzyć Cryo Avatar, który pomaga jej w walce. Do tego potrafi zamrozić wielką falę tsunami, choć sprawiło jej to dużo wysiłku. W walce stara się nie hamować swojej siły, przez co jej przeciwnicy zostają dosłownie starci w pył. Tak jak wspominałem wcześniej, łatwo się denerwuje, więc dosyć szybko używa przemocy, nawet na zwykłych ludziach, którzy próbowali ją oszukać.
神龙闭关到这里本该但今日我 再次礼。
Sama Cloud Retainer twierdzi, że Shenhe jest jednym z najlepszych uczniów, jakich miała, a sama Shenhe zyskała uznanie wielu innych Adepti, a przez ludzi często była uważana za jednego z nich. Imię Shenhe oznacza nieśmiertelnego żurawia, więc jest wysoce prawdopodobne, że otrzymała to imię właśnie od Cloud Retainera. Oryginalnie posiadała czarne włosy, lecz te wybielały podczas jej nauk sztuki Adepti. Shenhe stara się zaadaptować w Liyue Harbor, gdzie uczy się, co to znaczy być człowiekiem. Część ludzi uważa ją za przerażającą, a inni zaś za elegancką i ułożoną. I mimo swoich braków i niewiedzy udało jej się zdobyć kilku przyjaciół.
彼时 或归，我天地 无忧报，孤身离去。
Shenhe jest bardzo zbliżona siłą do Childe'a czy Lisy, przez co może konkurować o tytuł najsilniejszego człowieka.
今 日再会，依 旧有过满堂，共聚。
Więc można uznać, że jest najsilniejszą kobietą wśród śmiertelników. Jak zawsze, jeśli masz coś do dodania lub się z czymś nie zgadzasz, napisz śmiało w komentarzu. A zapraszam do subskrypcji kanału i się żegnam.